Prosimy Pana, Króla Wszechmocy i chwały. Złącz się z chórami niebios zastępów wspaniałych.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przemawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście, biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią: zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią: oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Oto słowo Pańskie. Pozostańmy jeszcze w postawie stojącej i przywołajmy Ducha Świętego, niech On przemienia nasze serca. Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Usiądźmy. Jest taka anegdotka opowiadająca o jednym z biskupów już w wieku takim dojrzałym, z demencją. Jak odprawiał mszę świętą, to zaczynał w imię Ojca i Syna i odwraca się do kapelana, a ten trzeci to jak miał na imię? To tylko anegdotka, ale ona oddaje też taką prawdę, że często zapominamy o tym, który tworzy z nas wyjątkową wspólnotę mocą Ducha Świętego. To przecież tam mocą Ducha Świętego apostołowie z wieczernika wyszli odważnie, by głosić Chrystusa zmartwychwstałego. Ta moc Ducha Świętego przemienia także nasze serca. Trzeba jej się poddać, trzeba się na nią otworzyć, bo najpiękniej zmienić może ludzkie serce tylko Bóg, jego Stwórca. I w tym duchu właśnie chcemy też, oddając się Duchowi Świętemu, przeżywać te adwentowe rekolekcje. A one przygotowują nas nie tylko do tych najbliższych świąt Bożego Narodzenia. Też w tym adwencie nie tylko uświadamiamy sobie, abyśmy byli przygotowani na powtórne przyjście Chrystusa. Ten adwent też nas wprowadza w niezwykły czas roku jubileuszowego, roku świętego. W tradycji żydowskiej, a potem chrześcijańskiej jest to rok szczególnej łaski, bo rok przypominający pochodzenie człowieka od Boga. Często się pytam, w czym jesteśmy podobni do Pana Boga? Czy oczy mamy po Panu Bogu? Czy nosek może? Mamy duszę nieśmiertelną. I w tym jesteśmy właśnie podobni do Pana Boga, który jest duchem. I to Bóg nas stworzył. To On obdarzył nas życiem. To On umacnia nas w naszej wędrówce do domu Ojca. Dlatego tak ważne jest, żeby sobie przypominać i uświadamiać tą wielką godność dziecka Bożego, którą jesteśmy obdarzeni, że możemy zwracać się bezpośrednio do Boga, mówiąc Ojcze, Abba. Dlatego ten rok jubileuszowy jest bardzo ważny. Nie chodzi tylko o celebry, które będą się odprawiały, ale właśnie, że z tej okazji też Mamy sobie uświadomić tak naprawdę, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. To dzisiaj człowiekowi jest bardzo potrzebne. Historia roku jubileuszowego w Kościele zrodziła się w średniowieczu. W chrześcijaństwie przyjęto tradycję wzorowaną na żydowskiej z inicjatywy biskupa Rzymu i w tysiąc trzechsetnym roku obchodzono po raz pierwszy decyzją papieża Bonifacego ósmego ten rok jubileuszowy. Na początku miano obchodzić go co sto lat. Potem decyzją kolejnych papieży to ten okres skrócono do pięćdziesięciu, trzydziestu trzech, aż w końcu w efekcie od drugiego, drugiej połowy piętnastego wieku rok jubileuszowy jest co dwadzieścia pięć lat. Ostatni wielki jubileusz był roku dwutysięcznego, który przeżywaliśmy. Ja pamiętam, jak poszedłem na pierwszą parafię w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Mój pierwszy proboszcz mówił do mnie wtedy, a był w moim wieku wówczas, mówi, tak bym bardzo chciał doczekać roku jubileuszowego dwutysięcznego, bo to będą wielkie wydarzenia. I rzeczywiście doczekał tego roku, zmarł w dwa tysiące szóstym, ale ja sobie wtedy tak myślałem, co ten dziadek opowiada, przecież jeszcze tak dużo czasu jest. A dzisiaj mamy już dwa tysiące dwudziesty czwarty. Aż trudno w to uwierzyć. Ale ten czas jest przez Boga nam dany, aby nas ubogacać i abyśmy odkrywali to duchowe bogactwo. Ono jest najważniejsze. Teraz czytam takie dzienniki. Parafianka moja dała mi swojego wujka jako młody człowiek w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku pod, pod okupacją rosyjską dostał się na Syberię. Opisuje tam właśnie y, dzieje ludzi, którzy byli w Kołymy, wydobywali złoto w nie, takich niesamowitych warunkach. Aż trudno uwierzyć, że przy takim klimacie tak wielu ludzi jeszcze przeżyło, bo bardzo dużo ich zmarło. Nie w, on akurat przeżył, ale jest taki piękny fragment, kiedy właśnie mówi, że kiedy idzie do pracy, to modli się. Ta modlitwa dodaje mu sił. Ta wiara w Boga pozwala mu przetrwać. I rzeczywiście przetrwał ten okres dzięki temu, że powstała wtedy armia Andersa. To co armią Andersa potem wędrował i ocalał z tej nieludzkiej ziemi.
Bo wiara jest ogromną siłą człowieka, niezwykłym darem. Jak pamiętam, w czasie pielgrzymki do Polski Benedykt szesnasty mówił, że kto wierzy, nigdy nie jest sam. I wiara jest w zasięgu naszego życia. Trzeba po prostu się na nią otworzyć. Trzeba ją odkryć w swoim życiu. Jest taka anegdotka może, a może i piękny przykład, kiedy w Stanach Zjednoczonych ciotka w spadku zostawia swojemu kuzynowi Pismo Święte. A była dość majętna. On jako młody człowiek mówi, no co ona z tymi pieniędzmi zrobiła? Pieniądze, tylko Pismo mi tutaj święte, odłożył to Pismo Święte, przeżył swoje życie jako człowiek ciągle borykający się z trudnościami materialnymi. Z tego powodu nie ożenił się, bo go nie było na to stać, a potem już będąc w wieku dojrzałym myślał o przeniesieniu do domu jakichś emerytów, do domu opieki i wtedy musiał przejrzeć wszystkie swoje rzeczy, które nagromadził. I nagle bierze ten fragment, to Pismo Święte, które otrzymał od tej ciotki, wspomina tą ciotkę, otwiera po raz pierwszy to Pismo Święte i tam między kartkami sto dolarów. I tak tych dolarów było dość znacznie, że kilka tysięcy nawet w tym Piśmie Świętym. Można powiedzieć, że przez całe życie był posiadaczem jakiś, jakiegoś kapitału, z którego nie korzystał. I tak często właśnie bywa też z nami, że z różnych powodów nie, nie potrafimy wykorzystać tego duchowego bogactwa, którym Pan Bóg nas obdarzył. Zobaczmy, jesteśmy uprzywilejowani, że tu dzisiaj jesteśmy. To wielki przywilej, że Pan Bóg nas tutaj do siebie zaprosił i my odpowiedzieliśmy na to zaproszenie całym swoim życiem. I właśnie to nie należy traktować tylko przykazań Bożych czy innych zobowiązań jako obowiązku, ale jako przywilej, że mogę się spotkać z tym, który jest moją siłą i mocą, że mogę w ten sposób pogłębiać swoją zażyłość z Bogiem w mocy Ducha Świętego. Bo otrzymaliśmy od Boga wspaniały dar życia, wiary. Należy o ten dar wiary się troszczyć, rozwijać go, pielęgnować i przekazywać innym. Ewangelia nie została stworzona po to, aby ją zamknąć w sferze prywatności. To nie jest moja własność. Wiara jest nam dana, ale i zadana. Bóg dał człowiekowi słowo, a człowiek całe swoje życie oparł na tym słowie. Dlatego święty Paweł powie, wiem, komu zaufałem.
I ci, którzy żyją tą radością wiary, to chcą się dzielić tym darem z innymi. Tak właśnie apostołowie, którzy spotkali Chrystusa, idą i mówią innych: spotkaliśmy Mesjasza. Nie zachowują tego tylko dla siebie, ale tylko, jak to powie potem pięknie święty Jan Paweł drugi, wiara przekazywana umacnia się w naszym życiu. Dzisiaj mamy piękny przykład ludzi wiary. Jest tym przykładem Matka Najświętsza, Maryja. Głęboka wiara i ufność Bogu. Jako młoda dziewczyna zostaje wyróżniona przez Boga, ale potrafi w prostocie swojego serca właśnie zmierzać tą Bożą drogą, w pokorze i z miłością, i z nadzieją, i z ufnością. I tego się uczymy od Matki Najświętszej, ale także uczymy się jeszcze czegoś większego, bo korzystamy z jej wstawiennictwa, z jej opieki. Przywołana tu na początku dzisiejsza patronka święta Łucja, młoda kobieta żyjąca na przełomie trzeciego i czwartego wieku. Boga stawiała wyżej niż własne życie, piękny wygląd czy relacje rodzinne. To właśnie jest krwi męczenników. Kościół jeszcze bardziej się umacnia, buduje. Popatrzmy, tyle wieków już trwa, a przecież tyle było różnych potężnych mocarstw. Imperium Rzymskie, cesarskie, Wielka Francja, Wielka Rosja. Te wszystkie potęgi ludzkie padły, a Kościół jest Chrystusowy. Niezwykła wspólnota, w której są nie tylko grzeszni ludzie, ale jest święty Bóg. I bramy piekielne go nie przemogą, jak zapowiedział Chrystus. Chrystus przychodzi do nas, grzeszników, aby uwolnić od tego wszystkiego, co sprawia, że kręcimy się wokół siebie, swojej kariery, zdrowia, swoich sukcesów lub bólu. Mówi do nas w języku, w którym możemy zrozumieć Go, bylebyśmy rzeczywiście Go słuchali. Języku radości i cierpienia, języku chwały albo smutku. Ważne, byśmy mieli serca wrażliwe na Jego głos, byśmy odkrywali to piękno wiary, którym Pan Bóg nas obdarza. Jest taka złota zasada w Piśmie Świętym. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Jak człowiek żyje dobrem, to to dobro do niego wraca. Może nie zawsze z tej strony, z której by się spodziewał.
Ale właśnie zgodnie z tą zasadą, którą zostawił nam nasz Pan i Zbawiciel. Matka Teresy, Matka Teresa z Kalkuty kiedyś powiedziała: każdy z nas ma do wypełnienia zlecone mu przez Boga powołanie miłości. W godzinie naszej śmierci, kiedy staniemy przed Bogiem twarzą w twarz, zdamy rachunek z tego, jak wypełniliśmy to powołanie. Bóg nie będzie nas pytał, ile udało nam się dokonać, tylko jak wiele miłości w to włożyliśmy. To jest właśnie definicja naszego życia. Byśmy potrafili czerpać z tej miłości, jaką jest Wszechmogący Bóg. Dzisiaj mamy też niezwykłą rocznicę, trzynastego grudnia, rocznicę stanu wojennego. Stanu, który opóźnił nasz, nasze otwarcie się na wolność. I dlatego też w naszych modlitwach, także tych rekolekcyjnych, nie może zabraknąć troski o naszą ojczyznę. Trzeba się dzisiaj modlić o ład społeczny, o zgodę narodową, bo jak mu uczył nas błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński, pierwsza miłość po Bogu należy się ojczyźnie. A ten kościół, ta parafia, to miejsce jest w sposób uprzywilejowany do takiej modlitwy. To właśnie ten kościół został wybudowany dzięki temu, że łodzianie w obliczu zagrożenia prosili o cud. I ten cud się dokonał w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, kiedy Sowieci szli prawie że już na Warszawę. I ten cud został umieszczony tutaj w tej pięknej płaskorzeźbie w prezbiterium z pięknymi słowami wdzięczności. Dzięki Ci, Matko, za cud nad Wisłą. Bo to, co się dokonało, właśnie było nie do końca niezrozumiałe, bo po stu dwudziestu trzech latach ledwo odzyskaliśmy niepodległość, a tu ponowne zagrożenie. I Kościół w tym odzyskiwaniu wolności też miał i ma niezwykłą rolę. W zaborach przypłacił to ogromną ofiarą, bo i duchowieństwo walczyło razem z Polakami, dlatego powstało takie przysłowie jak Polak to katolik. Chociażby ostatni film o księdzu Brzósce, o wielu innych duchownych, ale też to sprawiało, że wielu zostało zsyłanych na Sybir, wielu tam pozostało już do końca. Ale też były za to kary, że nie wolno było przyjmować nowych kandydatów do zgromadzeń. To były ograniczenia, bo tam, gdzie nie ma duchowieństwa, tam nie ma też pełnego przekazu wiary.
Tam nie ma też wtedy sakramentów, tych, którzy dają nam Chrystusa. A potrzebujemy Jego siły i mocy, by umacniać się w tej wędrówce do domu Ojca. Dlatego to jest też ważne, żebyśmy żyli tą świadomością wdzięczności, ale też troski o tą Ojczyznę, którą jest nam powierzona, którą tworzymy. I tak jak mówimy, że naszym życiem świadczymy o jakości Kościoła, tej wspólnoty, tak też naszą codziennością świadczymy o jakości naszej ziemskiej Ojczyzny. W Niepokalanowie na biurku w celi świętego Maksymiliana przed figurą Matki Bożej Niepokalanej zawsze leżały okulary i zegarek świętego. A on często wtedy mawiał: Maryjo, czas należy do Boga, a wzrok oddaję Tobie, by móc patrzeć Twoimi oczami. Pan Bóg daje nam ten niezwykły czas rekolekcji, byśmy, jak świę-, za świętym Maksymilianem, mogli oddać wzrok Maryi, patrzeć jej oczyma ufności, wiary i miłości. Dlatego, droga siostro, drogi bracie, nie lękaj się Chrystusa i Jego Ewangelii miłości, jeśli chcesz być człowiekiem wierzącym, szczęśliwym, błogosławionym. Nie tylko odkrywaj, ale głoś swoim życiem Chrystusa, który za wszystkich umarł po to, aby ci, co żyją, już nie żyli dla siebie, lecz dla tego, który za nich umarł i zmartwychwstał. Amen.